Rewolucja cztery zero. Co to właściwie jest? Wróćmy może do podstaw. Pierwszym takim ważnym elementem tej rewolucji jesteśmy my, ludzie, którzy korzystając z określonych technik, technologii i nowych zachowań, jesteśmy częścią tej rewolucji. To właśnie internet ludzi i rzeczy powoduje, że możemy korzystać z, z komunikacji z wieloma ludźmi naraz, możemy korzystać z wielu aplikacji, możemy uprościć nasze życie i obsłużyć wiele rzeczy, które do tej pory były dość skomplikowane w sposób bardzo prosty. Internet rzeczy to oczywiście podłączone do internetu urządzenia, które się z nami komunikują. Wyśmiewając może albo żartując sobie, co to jest taki internet rzeczy, to może ta Roomba, która nam sprząta dom, podłączona przez aplikację, przez internet, przez chmurę, po prostu zadziała. Dalej hulajnoga, która ma informacje na temat, gdzie jest, jaką ma baterię, gdzie może być użyta, czy rower miejski. Te wszystkie elementy związane z, z ludźmi i rzeczami powodują, że rewolucja cztery zero właściwie wchodzi w nasze codzienne życie dość głęboko. To wszystko byłoby możliwe, gdyby nie byłoby możliwe, gdyby nie mobilność, znaczy mobilność nas jako ludzi, możliwość korzystania z aplikacji, wydawania pewnych rozkazów, czy analizowania danych zdalnie na zwykłym smartfonie, na tam-, tablecie, na komputerku. To wszystko nie byłoby możliwe, gdyby nie mobilność. Czyli mobilność jest takim silnym elementem, który rzeczywiście świadczy o tym, że świat się zmienia i idzie zgodnie z rewolucją dalej. Komunikacja. Dzięki internetowi i aplikacjom komunikacyjnym możemy się komunikować sami wewnętrznie na, za pomocą social mediów, za pomocą komunikatorów. COVID wzmocnił ten element rewolucji cztery zero. No i oczywiście wiemy, że w tej chwili miliony, miliony ludzi korzystają z pracy zdalnej. No i ta komunikacja stała się kluczowa i pozwoliła światu tak naprawdę dość płynnie przejść przez, przez ten kryzys pandemiczny. Chmura obliczeniowa. Komunikacja, mobilność, internet rzeczy i ludzi nie byłyby potrzebne, gdyby nie miejsce, gdzie można by było te dane składować, gdyby nie miejsce, gdzie można by było te aplikacje instalować i dać im dostęp do, dla użytkowników. W związku z tym ta chmura obliczeniowa jest kolejnym elementem, który świadczy o tym, że ta rewolucja postępuje. Dobrze Państwo wiecie, że Microsoft, Amazon, Netflix, Google, wszyscy inwestują w chmurę ogromne miliardy dolarów czy euro. Na całym świecie powstają ośrodki obliczeniowe, które dają bezpieczny i stabilny dostęp do aplikacji i do danych. To wszystko jest połączone oczywiście z siecią światłowodów. W każdym razie ta chmura jest takim czynnikiem kluczowym <clears throat> i oczywiście mocno rozwojowym, który tak naprawdę też w jakimś zakresie upraszcza dostęp do nowych technologii. Inny element to oczywiście mm, auto, auto, autonomia mobilna. Dzisiaj tak naprawdę to możemy sobie właśnie mówić o jakichś małych robotach albo o jakichś drobnych usprawnieniach w logistyce czy na magazynach, gdzie rzeczywiście roboty obsługują mnóstwo, mnóstwo pracy, ale tak naprawdę mówimy o docelowej autonomii transportu, autonomii samochodów i tak dalej, i tak dalej. To wszystko by nie było możliwe, gdyby nie kolejny element, czyli szybkiej sieci. Szybkie sieci to oczywiście baza dla tych ośrodków obliczeniowych, baza dla nas. Tak naprawdę dzisiaj świat jest spleciony siecią milionów kilometrów światłowodów i, i łączy. No i oczywiście świat jest też może nie, nie spleciony, ale udostępnia się internet oczywiście za pomocą sieci bezprzewodowych, czy takich lokalnych Wi-Fi, czy oczywiście y, transmisji danych poprzez y, telefonię komórkowej cztery G, pięć G i tak dalej, i tak dalej. To wszystko naprawdę jest ważne, bez tego nie byłoby możliwe, nie byłaby możliwa rewolucja cztery zero. Tak naprawdę te wszystkie elementy składowe rewolucji cztery zero kończą się u nas w biznesie na możliwościach związanych z nową, inteligentną logistyką. Poczynając właśnie od robotów na magazynie, poprzez przede wszystkim aplikacje, które w sposób stabilny i bezpieczny prognozują, analizują i wspierają obsługę procesów logistycznych, to tak naprawdę właśnie jest to, co wpływa na nasz biznes. Koniec końców inteligentna logistyka i odpowiednie aplikacje, które wspierają procesy w naszych przedsiębiorstwach, powodują, że optymalizujemy procesy i uzyskujemy większą efektywność biznesową. Na końcu oczywiście fabryki. Fabryki to też jest część związana z, i z autonomią, i z inteligentną logistyką, i z tym, że de facto roboty wykonują już dzisiaj w wielu fabrykach większą część zadań. Są silniejsze, nie męczą się, są szybkie i bardzo precyzyjne. To wszystko razem powoduje, że ta rewolucja cztery zero rzeczywiście następuje i z jednej strony zwiększa efektywność naszego biznesu i świata, z drugiej strony powoduje, że mamy więcej pokus i możliwości. Ale gdyby nie, gdyby te wszystkie czynniki funkcjonowały w sposób jakiś taki rozległy i, i niezależny, to nie byłoby to tak efektywne, a właściwie nie byłoby możliwe. Dzisiaj tak naprawdę kluczowa jest integracja wszystkiego ze wszystkim, czyli za pomocą sprawnych sieci internetowych, za pomocą dostępnych zasobów pozwalających używać aplikacji, składować dane, mieć do nich dostęp, tworzymy całość, która właśnie z dnia na dzień zmienia nasze życie. Proszę Państwa, tak naprawdę to mamy teraz bardzo specyficzny czas, czas kryzysu pandemicznego, czas jednak kryzysu też gospodarczego. W jakimś zakresie wzrosty gospodarcze zostały załamane i w niektórych krajach albo w większości krajów tak naprawdę jest recesja. I co się okazało, że analizując dzisiaj już z perspektywy praktycznie roku, okazuje się, że wiadomo, COVID zakłócił rewolucję cztery zero, tak jak zakłócił cały świat, ale w jakimś zakresie stał się akceleratorem tej rewolucji cztery zero i w wielu miejscach nastąpiło przyspieszenie.
<clears throat> Wracając do biznesu i do różnych firm, no to niestety okazuje się, że część firm uzyskało bardzo dynamiczne wzrosty sprzedaży i dynamiczny wzrost sprzedaży swoich usług. Niektóre po prostu eksplodowały. Dalej <clears throat> inne zanotowały dość umiarkowane, ale przyzwoite wzrosty. Niektóre umiarkowane spadki, a niektóre dramatyczne spadki. Tak czy owak, yy, można powiedzieć z pełnym przekonaniem, że te firmy, które zostały w jakiś sposób już zdigitalizowane i mają obsłużone możliwości yy, wszystkiego przez internet, bez papieru, bez jakichś zbędnych yy, procedur wymagających bycia na przykład w biurze, spra- działają sprawniej. Także ten model litery K, który tu przedstawiamy, to rzeczywiście jest coś, co się, co się zadziało, ale jestem pewien, że te firmy, które zanotowały wzrosty, nie byłyby w stanie ich zanotować, gdyby nie były przygotowane w jakiś sposób do obsługi cyfrowego biznesu. Jeżdżąc jeszcze w dawnych czasach po, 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 po prezentacjach, po edukując naszych potencjalnych i aktualnych klientów, jak to możemy wygląda, jak to może wyglądać, gdzie są sukcesy związane z cyfryzacją, z rewolucją cztery zero w biznesie, pokazywaliśmy przykład na przykład Zalando. I rzeczywiście to jest firma, która w dobie, w dobie zamkniętych galerii handlowych, w dobie zamknięcia ludzi w domu nadal notuje duże wzrosty i notuje przyspieszone, przyspieszone wyniki. Tym niemniej oczywiście, jak widać, to jest firma, która już dawno temu była dobrze zoptymalizowana, była zdigitalizowana i była częścią tej rewolucji cztery zero. Proszę Państwa, kolejny piękny przykład firmy, która w sposób efektywny zbudowała potęgę, korzystając właśnie z innowacji i z rozwiązań I T, czyli z cyfrowego świata. To firma Uber. Oni też, nie posiadając żadnej taksówki, zbudowali największą firmę transportową świata. No i niestety kryzys ich mocno przytłumił. Tym niemniej jestem przekonany, że tak szybko jak normalność wróci do naszej codzienności, tak szybko Uber znowu dzięki temu, że jest oparty o nowe technologie, bardzo szybko odzyska swoją pozycję. Firma Booking kropka com to samo. To był piękny przykład zdigitalizowanego świata, piękny przykład wielkiego biznesu, który został zbudowany właściwie w oparciu o model oparty o jedną aplikację i do maso-, o masowy dostęp dla klientów, którzy mogą przeglądać oferty z całego, z całego świata, w ka-, z każdego miejsca, na każdym urządzeniu. Też z jednej strony wielki sukces, miliardy wartości, miliardy wyników, a z drugiej strony kryzys to zmodyfikował, ale z powrotem. To, że oni są częścią tej cyfryzacji, to, że są sprawni, to, że mają zoptymalizowane procesy i są częścią rewolucji cztery zero, szybko pozwoli im na powrót do, na szczyty swoich, swoich sukcesów.
Inny przykład to pewnie jest przykład ten, który bardziej jest w tym rosnącym K albo w tym pionowym w górę K. To jest przykład Netflix, zamknięci wszyscy w domach. Zaczęliśmy korzystać z niego dużo bardziej intensywnie i w sposób no, no taki, że Netflix rzeczywiście zanotował duże wzrosty. Tym niemniej to też jest <clears throat> taki bardzo dobry przykład na to, że dzięki infrastrukturze cyfrowej, dzięki dostępowi do internetu, dzięki mobilności, dzięki możliwości odtwarzania filmów na, na każdym urządzeniu, ten produkt po prostu się sprzedaje dzisiaj masowo. Proszę Państwa, co się zadziało w tym ostatnim roku i jakie są prognozy i trendy na najbliższy, najbliższy czas, na najbliższe lata? Zadziało się dużo, to znaczy Microsoft, a właściwie jego, jego szef stwierdził, że przez dwa miesiące pandemii, czyli w tych okresach wiosennych, panicznych, skoczyliśmy jako, jako ludzkość o dobre dwa trzy lata do przodu. To znaczy ta zmuszono nas do pozostania w domu, zmuszono nas do, do korzystania z urządzeń mobilnych, do komunikacji zdalnej, do pracy zdalnej oczywiście. No i w ten sposób całość w różnych obszarach i biznesowych, i społecznych, i edukacyjnych przeskoczyliśmy mocno do przodu. Czyli ten trend rewolucji cztery zero się wzmocnił i na pewno, na pewno wszyscy o tym wiemy, wszyscy to, to, to potwierdzimy. Patrząc teraz w perspektywie długofalowej, czyli co najmniej dziesięcioletniej, Microsoft szacuje, że udział I T, usług I T, usług cyfrowych, usług chmurowych i tych wszystkich składników związanych z, z rewolucją cztery zero wzrośnie dwukrotnie, czyli z pięciu do dziesięciu procent. Czyli jeżeli łatwo licząc, każda usługa, każdy produkt, który sprze-, będziemy kupować, sprzedawać lub z którego będziemy korzystać w, w przyszłości za powiedzmy dziesięć lat, w dziesięciu procentach będzie oparty o, o usługi cyfrowe, czyli jego cena będzie w dziesięciu procentach już zawierała te elementy związane z rewolucją cztery zero. Jeszcze dwa słowa podsumowania, może jakie są hity tego, tego, tego kryzysu. I hity to są te, które rzeczywiście <clears throat> no, wypłynęły bardzo wyraźnie, to znaczy one są w, używane przez nas w sposób masowy, tak? Zaczynając od cyfrowego marketingu, który też oczywiście przeniósł się na pewno z ulic do naszych komórek, czy do naszych laptopów, czy do naszych e, tabletów. Potem zakupy z naszych galerii handlowych przenieśliśmy się na e-commerce. To na pewno też jest, jest ta zmiana, która w jakimś zakresie zostanie z nami. I oczywiście, co się okazuje, ci, którzy byli na to przygotowani, ci, którzy mieli hybrydowy tryb pracy, tryb sprzedaży, model biznesowy, no, skorzystali na tym mocno. No i okazuje się, że ci, którzy byli aktywni, byli wręcz agresywni w tym zakresie, czyli potrafili zbudować silny marketing cyfrowy i dobrą platformę sprzedaży, uzyskali duże przychody i duże, dużą sprzedaż, zabierając jak gdyby ten biznes tym tradycyjnym metodom. To, co już mówiłem, platforma do pracy zdalnej, pracy zdalnej dla szkół, dla dzieci, dla, dla nas wszystkich, to z nami zostanie. My, patrząc na naszą firmę, widzimy, że w jakimś zakresie nawet to zwiększa efektywność pracy.
Zgoda lub elastyczność ze strony klientów powoduje, że możemy dość łatwo i sprawnie pracować dla wielu klientów równocześnie. Jak gdyby zwyczaje wyjazdowe zostały mocno ograniczone i pewnie w dużym stopniu tak zostanie. Z drugiej strony przez to, że byliśmy zamknięci w domach, no to uelastycznił się tryb pracy i oczywiście czas pracy, co oczywiście ma pewne skutki pozytywne i negatywne, no ale samo uelastycznienie jest dobrym elementem tej możliwości, którą nam daje rewolucja cztery zero, a samo roz-, rozciągnięcie czasu pracy na cały dzień lub do wieczora, no już nie jest takim dobrym elementem, no ale to jest kwestia ewentualnie edukacji lub uporządkowania tego i wybrania takiej drogi, która będzie dla wszystkich optymalna. Czwarty element, który był, zachował się dość ciekawie i myślę, że warto na to zwrócić uwagę, to jest sztuczna inteligencja i pewne modele, które były oparte o te milionowe, miliardowe zapisy cyfrowe dotyczące naszych zachowań, dotyczące naszych zakupów, naszych preferencji marketingowych, naszych preferencji zakupowych. Te wszystkie rzeczy przez, e, związane z budowaniem tych inteligentnych statystyk się w, przez kowida dość mocno załamały i rzeczywiście na początku ubiegłego roku, e, no, nastąpiło takie tąpnięcie, że nawet wszyscy powiedzieli, o Boże, teraz to nie wiemy właściwie co, co prognozować i jak prognozować. No oczywiście minęło trochę czasu i tych danych napłynęło w tej nowej rzeczywistości odpowiednio dużo. No i sztuczna inteligencja już sobie zaczęła z tym radzić i teraz oczywiście będzie musiała być bardziej elastyczna i bardziej otwarta na pewne kryzysy. Tym niemniej ona też znowu stała się takim silnym elementem, który będzie wspierał nas i w biznesie, i w marketingu, i po prostu w życiu codziennym. Także na pewno te wszystkie elementy u-, uwidoczniły się mocniej, wzmocniły się i mają jeszcze większy wpływ na ewentualnie biznes. Proszę Państwa, nie bez znaczenia, a to może nawet na, na zachętę dla wszystkich, powiem też o pewnym elemencie ekologicznym. Z jednej strony cyfryzacja wymaga właśnie budowania nowej infrastruktury technicznej, cyfryzacja wymaga produkowania nieskończonej ilości milionów właściwie urządzeń mobilnych, tak, smartfonów, one się, yy, producenci się prześcigają z atrakcyjnością, więc ludzie kupują ich coraz więcej, coraz szybciej je wymieniają. I to może nie jest super ekologiczne, bo trzeba to wyprodukować, trzeba wyrwać z ziemi surowce, ale koniec końców yy, cała ta cyfryzacja jednak powoduje, że zużywamy mniej energii na świecie i zużywamy mniej papieru. Także dbamy o środowisko i yy, dzięki cyfryzacji rewolucji cztery zero jesteśmy w stanie potwierdzić, że cyfryzacja jest ekologiczna i wspiera oszczędności tutaj naszych, naszych zasobów naturalnych. Był taki dobry przykład. Salony Orange gdzieś tam rok temu podjęły decyzję, że wszystkie dokumenty będą robić w wersji cyfrowej. No i okazało się, że w dwustu salonach udało się w ciągu kwartału zaoszczędzić około pół miliona kartek. Także to jest taki ewidentnie policzalny przykład, jak możemy zaoszczędzić papier, nasze lasy, nasze puszcze, żeby nie było trzeba ich po prostu wycinać, a żeby te drzewa produkowały więcej tlenu. Dobrze. Dziękuję za uwagę. To tyle tytułem wstępu.